Po prostu. To jest podcast o Bogu, Kościele i życiu, czyli chrześcijaństwie po prostu. Zapraszam. Dzień dobry, witajcie w moim podcaście Po prostu. Dzisiaj chciałbym, abyśmy spróbowali sobie odpowiedzieć na pytanie, które myślę, że każdy z nas gdzieś ma z tyłu głowy. Pytanie, które brzmi, czy grozi nam trzecia wojna światowa? Od kilku tygodni bardzo mocno gdzieś w moim sercu słyszę o pokoju. Boże Słowo bardzo wyraźnie mówi o pokoju. Wiele sytuacji, w których się znajduję, słyszę o pokoju, który pochodzi od Boga i to słowo bardzo mocno mnie dotyka. I dzisiaj rano, kiedy wstałem, również w mojej głowie brzmiało: tylko we mnie miejcie pokój. W nawiązaniu do Ewangelii Jana, do 16 rozdziału 33 wersetu, w którym Pan Jezus mówi: powiedziałem wam o tym, abyście we mnie mieli pokój. Na świecie będziecie doświadczać ucisku, ale odwagi, ja odniosłem już zwycięstwo nad światem. Ale na początku kilka faktów. Jeszcze 4 lata temu wszystkie media społecznościowe obiegła informacja o pandemii, która miała zgładzić cały świat. Widzieliśmy w wielu portalach społecznościowych, czy też wiadomościach, w portalach informacyjnych ciężarówki wywodzące zmarłych. Widzieliśmy sale wypełnione trumnami. Co chwilę pojawiał się nowy wariant wirusa, gorszy od poprzedniego. Minęło 2 lata, 2,5 roku i wybuchła wojna na Ukrainie. 24 lutego bieżącego roku obchodziliśmy drugą rocznicę wybuchu wojny na Ukrainie. W związku z tą rocznicą w wielu mediach pojawiało się dużo analiz dotyczących tej wojny, której jesteśmy świadkami, która dzieje się za naszymi granicami. Na YouTubie trafiłem na bardzo ciekawą analizę, w której pokazane były fakty i plany dotyczące wojny na Ukrainie. Putin, rozpoczynając wojnę, miał plan taki, aby w ciągu 2 tygodni zająć całą Ukrainę. Najpóźniej w ciągu miesiąca. Prawdopodobnie taki wydał rozkaz swoim generałom. Rosja w tamtym czasie stanowiła drugą armię świata po Stanach Zjednoczonych. Od stycznia 2023 roku do września 2023 roku Rosji udało zająć się zaledwie 0,08% terytorium Ukrainy, co stanowi 480 km2, według tego, jak podają Amerykański Instytut Badań nad Wojną. Rosja do tej wojny przystąpiła z dużymi ambicjami, ale efekt tego jest marny.
Warto zadać sobie to pytanie, czy faktycznie Rosja jest w stanie zaatakować kraje Unii Europejskiej, kraje nadbałtyckie. Czy nie wydaje wam się to dziwne? Przywódcy europejscy przygotowują się do ataku Putina na państwa europejskie w sytuacji, w której od 2 lat nie zajął większości obszaru Ukrainy. Wydaje mi się, że ta próba zastraszenia społeczeństwa, której jesteśmy świadkami już od 4 lat, jest to próba zrobienia kroku do tego, żeby przekonać społeczeństwo europejskie do jednego rządu i jednej armii. Przestraszonym społeczeństwem dobrze się zarządza. Kilka dni temu czytałem taką książkę, taki podręcznik manipulacji. Jak wpływać na innych. I właśnie w tej książce bardzo wyraźnie pokazane jest, że strach jest dobrym motywatorem do tego, żeby manipulować ludźmi, żeby nimi sterować. Wtedy, kiedy ludzie są przestraszeni, kiedy nie mają pokoju, kiedy żyją w lęku, kiedy są przestraszeni tym, że jutro może wydarzyć się coś strasznego, przyjmują i poddają się pod władzę. Taka forma rządzenia może mieć negatywne konsekwencje dla demokracji, wolności jednostki i społecznego zaufania. Dlatego ważne jest, aby społeczeństwo było świadome swoich praw i wolności oraz gotowe było do obrony w obliczu manipulacji i strachu, który sieją przywódcy danego państwa, czy tak jak w naszym wypadku krajów europejskich. I to nie jest jakaś nowość. Od starożytnych czasów władcy i przywódcy wykorzystywali różne strategie, aby utrzymać kontrolę nad swoim społeczeństwem. Jedną z najbardziej skutecznych technik jest wywoływanie i wykorzystywanie strachu, paniki wśród społeczeństwa, którym się zarządza. Zastraszone społeczeństwo, tak jak już powiedziałem wcześniej, można nim łatwo rządzić, ponieważ ludzie, którzy czują się zagrożeni, są bardziej skłonni podporządkować się autorytetom i zaakceptować ograniczenia ich wolności w imię bezpieczeństwa. Spójrzmy na te wydarzenia z perspektywy Bożego Słowa. Biblia może nie używa wyraźnie słowa światowy rząd, wspólna armia czy światowa waluta w odniesieniu do czasów ostatecznych, natomiast dostarcza nam wystarczających dowodów, abyśmy mogli wyciągnąć właściwe wnioski, że obie te rzeczy będą istnieć pod rządami Antychrysta w dniach ostatecznych, a więc światowy rząd, światowa waluta i światowa armia. W swojej apokaliptycznej wizji, którą czytamy w Księdze Objawienia, apostoł Jan widzi bestię, nazwaną również Antychrystem, wychodzącą z morza. Ta bestia ma 7 głów i 10 rogów i możemy przeczytać o niej w Księdze Objawienia w 13 rozdziale od pierwszego wersetu.
Wtedy zobaczyłem wychodzącą z morza bestię. Miała ona 10 rogów i 7 głów. Na jej rogach zauważyłem 10 diademów, a na jej głowach bluźniercze imię. Bestia, o której mówię, była podobna do pantery. Jej łapy były jak u niedźwiedzia, a paszcza jak u lwa. Smok dał jej swoją moc, swój tron oraz wielką władzę. Jedna z głów bestii była jakby śmiertelnie ranna, lecz rana ta została uzdrowiona. Cała ziemia poszła w podziwie za tą bestią. Ludzie złożyli pokłon smokowi za to, że dał bestii władzę. Pokłonili się też samej bestii. Kto jest podobny do tej bestii, mówili, i kto jest w stanie podjąć z nią walkę? A dano jej paszczę mówiącą rzeczy wyniosłe i bluźniercze. Ponadto powierzono jej rządy na 42 miesiące. Kimkolwiek jest tych 10 i jakkolwiek dojdą do władzy, Pismo Święte, Biblia jasno mówi, że bestia powstanie do potęgi ich władzy i stanie się najwybitniejszym królem spośród nich. W końcu inni królowie będą posłuszni jego rozkazom. Zobaczcie, że Jan opisuje władcę tego ogromnego królestwa jako tego, który posiada moc i wielką władzę nadaną mu przez samego szatana. Otrzymuje on uwielbienie od całego świata i ma władzę nad każdym plemieniem, ludem, językiem i narodem. Z tego opisu logiczne jest założenie, że ta osoba jest przywódcą światowego rządu, który jest uznany, rozpoznawany jako suweren wobec innych rządów. Trudno sobie wyobrazić, w jaki sposób tak różnorodne rządy, jakie mamy dzisiaj, jakie obecnie są u władzy, podporządkowywałyby się jednemu władcy i istnieje na ten temat wiele teorii. Jednym z pomysłów jest to, że katastrofy, plagi, pandemie, wojny będą właśnie tak druzgocące, stworzą tak wielki globalny kryzys, że ludzie przylgną do każdego, kto obieca ulgę, uwolnienie od cierpienia i da chwilę bezpieczeństwa. Jak osiągnąć tak potężną władzę? Myślę, że jednym ze sposobów osiągnięcia takiej władzy jest po prostu kontrolowanie handlu. I tutaj pojawia się koncepcja światowej waluty, która będzie takim znakiem szatana, który będzie potrzebny do kupowania i sprzedawania. Każdy, kto odmówi przyjęcia znaku bestii, nie będzie mógł kupować jedzenia, ubrań lub innych potrzebnych rzeczy. I bez wątpienia spora część ludzi na świecie przyjmie znak tylko po to, aby przeżyć. W wersecie 16 Księgi Objawienia 13 rozdziału jasno mówi, że to będzie uniwersalny system, w którym każdy bogaty i biedny, wielki i mały będzie nosił znak na ręce lub czole. Istnieje wiele spekulacji na ten temat, tego jak dokładnie ten znak zostanie umieszczony, ale dostępne obecnie technologie mogą w łatwy sposób to osiągnąć.
Dlatego zadając sobie to pytanie, czy grozi nam trzecia wojna światowa, warto zajrzeć do Bożego Słowa, do Księgi Objawienia i zobaczyć, że to jest po prostu wypełnienie się objawienia, wypełnienie się proroctwa, które Pan Jezus objawił nam w Księdze Apokalipsy, abyśmy właśnie w tych czasach umieli się jako chrześcijanie odnaleźć, żebyśmy nie wpadali w panikę, żebyśmy w Nim zachowywali pokój, dlatego że Pan Jezus nas przed tym ostrzegał. I wrócę do fragmentu, którym rozpocząłem ten dzisiejszy podcast z Księgi z Ewangelii Jana, z 16 rozdziału, gdzie Pan Jezus powiedział: abyście we mnie mieli pokój. Na świecie będziecie doświadczać ucisku, ale odwagi. Ja odniosłem już zwycięstwo nad światem. Jako chrześcijanie, uczniowie Jezusa Chrystusa, naśladowcy, musimy mniej więcej wiedzieć, w jakim momencie świat jest, a nie możemy ulegać strachowi, panice, tylko mamy być tymi, którzy znajdują pokój w Jezusie Chrystusie. Do usłyszenia w następnym podcaście. Radości w Panu.